Dzisiaj wyruszamy na kolejną przygodę, ale nie normalną przygodę do jaskini, tylko pójdziemy wykopać pewien grób, w którym znajduje się coś bardzo ważnego, co mnie bardzo interesuje. I przy okazji może odwiedzimy którąś z jaskiń albo trochę pobudujemy, więc dzień dobry, witam was. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Arizona, a to jest kolejny odcinek z Sons of the Forest. Tak jak mówiłem, dzisiaj sobie się wybierzemy po strzelbę. Po strzelbę, którą damy Virginii, albo sam wezmę, jeszcze nie wiem. Albo oba pistolety dam Virginii. Tak będzie chyba, może nie najbezpieczniej, ale to będzie najlepsza opcja, bo ona ma nieograniczoną amunicję i czasem naprawdę nieźle pomaga przy obronie bazy. Strzelając na przykład na hita czy na dwa kanibali. A ja zazwyczaj się wystrzelam szybko z amunicji i potem mi nic nie zostaje. Tutaj jest fajna. Aha, jesień nadchodzi. Już tak w zasadzie przyszła. Tu jest fajne miejsce i tam widzę jeszcze kilka shopów. Aha, i ciebie widzę. Dobra, oleję ciebie. Nie jesteś... Nie interesujesz mnie. Właśnie bym się wziął lotnię, bo nie miałem skąd wyskoczyć jeszcze. Właśnie tutaj jak jest woda, to można się rozpędzić na tej lotni. A więc idziemy prosto na znacznik ten, co jest tutaj. Że nie walnę w żadne drzewo. Drzewo i mnie nie zatrzyma. Dobra, taka wysokość jest dobra. Tutaj widzę większą wioskę kanibali, do której na razie nie chcę schodzić. W ogóle jakoś tak mało chcę schodzić do tych wiosek kanibali, bo nie wiem, czy tam jest jakiś dobry lód, czy co tam jest. Na pewno w mojej tej blisko mnie jest mały strasznie lód. A tutaj widzę obozowisko kogoś. Tutaj potem wrócimy, jak już wyląduję. Lądowanie zakończone. Nie wiem, czy pomyślnie, czy nie. A więc teraz wybierzemy się do różowego znacznika. Ja wyjmę już od razu łopatę. I tak jak podejrzewałem, to jest właśnie to. Więc zacznijmy kopać.
I mogę już to rozwalić? Mogę. Trzeci z drużyny B i ma w dodatku strzelbę. Zmienili chyba grafikę jej. Na pewno mi bardziej się przyda niż tobie, więc dziękuję tobie. Znacznik wzięty, a więc już go zostawmy. I wybierzmy się do tego obozowiska, co tutaj niedaleko było. To chyba było w tą stronę. Dobra, znalazłem. Okej, idealnie wróciłem. Więc coś tutaj jest? Jest garnek, którego nie będziemy brać. To sobie zrobię, bo nie zapisałem. Ale czy coś tu jest? No nic tu nie ma potrzebnego. Tej pić wody nie wiem, czy chcę. A tu widać, jakby to już... Jakbym już tu był. No ale cóż, teraz się... Nic tu nie ma fajnego. Muszę przeładować sobie kuszę. I muszę się udać w stronę... Chodź. Myślik, sorry. Wybacz. Więc gdzie... Ej. Ej, ej, nie uciekaj, nie uciekaj. I wyjdź z tych gąszczy, bo nie widzę twoich nóg. Tak właśnie myślałem. Więc ja bym sobie tu podleciał. Okej, w drzewo walnąłem. Szybko zszedłem. I teraz co tutaj jest? Ramenu trochę. Trochę lin, trochę ramenu znowu. Baterie, taśmy. Jedzenie i nic. W tobie nic nie ma, co nie? Nic nie ma przydatnego. Nic przydatnego. A więc pójdziemy tutaj, bo tutaj coś widziałem, na przykład takie jak to coś jak kajaki. To jest coś, czego jeszcze nie dotykałem. Więc to też sobie zbiorę. Może jakieś nowe fajne mikstury będą z tego. Jesteśmy na plaży. Jesteśmy na plaży, mam napój energetyczny, trochę plandeki. Niepotrzebne, jest baterie. Baterie też nie są za bardzo potrzebne teraz, jak nie chodzę do jaskini. Jak nie idę. Lornetka! Dobra, jest.
Jest. Mamy lornetkę. Lornetka, lornetka, lornetka. Tylko gdzie ona jest teraz? Pytanie. Tu jest. Nie wiem, do czego może się ona przydać. Patrzmy na horyzont. Nic, żadnej. Ale tekstury. Więc co dalej? Mam tutaj blisko jaskinię, w której chyba już byłem. A ja muszę wrócić w drugą stronę. A i możemy jeszcze się wybrać do któregoś z bunkrów, które zostały oznaczone na jednej z kartek, którą zdobyliśmy w poprzednim odcinku. Byłem już w trzech bunkrach, tych na północnym zachodzie. Więc moglibyśmy pójść do samolotu lub do tego M na południu całkowicie tego bunkru. Jeszcze jest jeden bunkier i jest VIP bunkier, w którym chyba jest endgame, mi się wydaje. Ale w którymś z bunkrów chyba jest katana jeszcze. Mi się wydaje, że w tym na północnym wschodzie. Tak mi się wydaje. Znaczy ja będę miał się skąd wybić, żeby polecieć. Więc pewnie widzimy się już na miejscu, jak już tam dotrę do tego bunkru. I do samolotu. Chyba najpierw do samolotu podejdę. Tak będzie prościej. Tutaj widzę kolejną flarę. Cześć kolego. Potrzebujesz pomocy? Pewnie wykitujesz, jak mnie zobaczysz idealnie, więc po prostu ciebie oleję i pokaż mi, co tutaj masz. Strzały do paralizatora. Apteczki. Co to jest? Nic nie ma, nic, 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 kompletnie nic nie macie? Naprawdę? Kawa. Kawa lub woda. No nic, nic więcej tu nie ma. Gdzie to jest? To jest tutaj przy dróżce tuż? Tak, tu mnie nie było. Na 100% tu mnie nie było, bo nie miałem tego wózka golfowego i nie byłem na biomie słoś. A ty co? Gdzie ty jesteś? Dobra. Wywalone w ciebie. I to jest bardzo blisko wioski kanibali, więc chyba będę musiał się najpierw ich pozbyć wszystkich.
Chwila, wezmę sobie strzelbę szybko, żeby jak najszybciej się z nimi rozprawić. Ten na hita zszedł. Dobra, jak jest taka mała liczba przeciwników, myślę, że już sobie poradzę. Kolejna padła. O, tutaj... Aha, i tamten ucieka. Dobrze, dobrze. Mi to pasuje. Szybko żeśmy się rozprawili z wioską kanibali, ale czy ja to mogę schować? Nie, nie mogę tego schować. A więc zobaczymy, czy tutaj jest, czy jest po co plądrować te wioski kanibali. Jest na pewno baton, jest kilka tych. Na pewno jest ten jeździk dziwny. Ale nic poza tym nie ma. Więc chyba sobie odpuszczę plądrowanie. Dobra, lin więcej nie zmieszczę, więc muszę sobie coś z tych stworzyć. Czy ja mogę coś z nich stworzyć? Mogę tyrolki, tyrolka, tyrolka. Gdzie to jest? Tu jest. Więc niech będzie. I jeszcze z jednej liny to stworzę. Niech się tworzy. Kolejne liny dwie. I jest git. A gdzie ja to mam kopać? O tutaj. Tutaj mam kopać, dobra. Jest kolejny bunkier odkopany. Maintenance Bunkier B. Mam nadzieję, że tutaj coś fajnego znajdę. Nie tylko jakieś obrazki i tym podobne. I notatki, tylko coś przydatnego, co mi się naprawdę przyda. No, a więc to mogę schować, wezmę sobie kuszę. Nie potrzebuję tego.
Więc dzień dobry, co tutaj jest dla mnie? Co tutaj masz? Bunkier C. Jest 4 mm, jest to, jest kroplówka, siatka, sanie. Ile ja mam? Nie mam wystarczająco na sanie. Pewnie któryś raz pójdę po te sanie wreszcie. One są fajne z górki. Naprawdę przyjemnie się na nich zjeżdża. I czy tu coś będzie? Tu jest nowoczesny łuk. Nie, bloczkowy nawet. Więc jestem już zadowolony z tego. Kilka tabletek. I tutaj raczej nic już nie pominąłem. Wziąłem magazynek, notatki tutaj żadnej nie ma. Jak widzę. Czyli no nie widzę. Więc po prostu nie ma pewnie. Czy tutaj coś jest więcej? Druty. Tutaj nie ma toporku. Tutaj nic nie ma. Tu są żarówki, których już mam fulla. Jest żywica. Ale już nic raczej tutaj nie ma. Więc wyjdziemy. I pójdziemy do tego znaku zapytania, który tutaj jest niedaleko. Taśma. Taśma się zawsze przyda. Więc możemy po prostu wyjść. Z nimi walczyć nie chcę. I po prostu udam się do tego znaku zapytania w pobliżu, ale wezmę przy okazji sobie ten jeździk. Będzie łatwiej mi się przemieszczać po lądzie. Powiedział to trafiając w krzaki, czy cokolwiek to było. Dobra. Takie małe krzaczki cię powstrzymują przed jechaniem prosto. Słyszałem helikopter. Bo tutaj... Co?
Co tutaj będzie? Jest znacznik, mamy garnek. Jest bełt, który się przyda. I już jest full. Zobaczę, czy mam przeładowaną tylko. Mam przeładowaną. Leki, trochę C4, trochę jedzenia. Jedzenie to mogę sobie tak właściwie zjeść. Ten helikopter chyba nie jest od nas. Kolejna notka. Co to jest? We did detected an usual breast reading very similar to what we would see. Brief dimensional switch. Okej. Drona niestety nie możemy podnieść. Ja się tu chyba prześpię na szybko, żeby było jak oczywiście można, ale chyba nie można. Więc co tu jest tak właściwie? Amunicji śrutowej trochę. Z tej strony nic nie ma tutaj w jaskini. Jaskini. Jaskini, jaskini. Patyk, nic nowego. A tutaj karabinu przypadkiem nie było, czy czegokolwiek? Bo nie wierzę, że tu po prostu nic nie ma. Ale chyba nie ma tu karabinu żadnego. Karabina, karabinu, karabinu. Bełt sam i nic więcej. Jest tu jeszcze lotnia, tutaj na mapie widać. Ale to chyba wszystko, co tu można znaleźć. Więc po prostu postaram się pójść spać. Mam nadzieję, że się uda. Zapiszę grę szybko. I pierwszy raz mnie nikt nie obudził w nocy. Jeszcze mogę sobie, jak jest jasno, to wszystko przeeksplorować. Szkoda, że dronów się nie da wziąć. Ja czuję pragnienie i słyszę odgłosy. To wiewiórka. Ale nic tu nie ma. Naprawdę nic tu nie ma. A ja chciałem jeszcze spojrzeć, czy przypadkiem nie jestem... Nie, nie jestem. To jest na wschód od tego bunkru. A co właściwie? Samolot. Samolot chciałem sobie przeeksplorować. Znaczy zobaczyć, co to jest w ogóle.
Ale zobaczymy, czy w ogóle będę mógł stąd wystartować, ale jak tutaj jest inna lotnia, to raczej tu jest... Tu jest teren do tego. Bo zmniejszę po prostu mapę. I jeszcze trochę dalej. Tu coś pomarańczowe, a to pewnie kolejny bunkier. Nowy bunkier, nowe wyzwania, ale to już chyba w kolejnym odcinku będzie, albo w następnym. Jest samolot, dobra. Znalazłem samolot. Więc wylądujmy. Aha, to ty. Dobra, ja bym się napił. Napijmy się energetyków, nic więcej nie mam do zaoferowania. Weźmy batonika. Mam sporo nasion i sporo roślin. I czy mogę wytworzyć? Nie mogę wytworzyć. Co to jest? Mieszanka energetyczna, okej. Nowy, inny sposób na mieszankę energetyczną. A ja bym chciał już żyć w pokoju z tobą. Aha, ona na hita nie pada. Chciałbym z tobą w pokoju żyć, łosiowaty. I gdzieś tu był bunkier, z czego pamiętam. Gdzieś tu było blisko wejście do bunkru. Więc myślę, że się za nim rozejrzę. Dobra, git. Jedzenia, taśmy, baterii więcej nie mogę podnieść. Taśmę zebrano, to dobra, najważniejsze. Jest tu kilka wózków golfowych, którym się przejadę oczywiście. I trochę posprawdzam tą okolicę. Czy to mi się otworzy? Chyba otworzyło się. Ale tu widzę, że będę miał gości. Ale jak stąd wyjść? G? G. Pod G stąd można wyjść. Kilka akumulatorów kolejnych. Panowie, czy wiecie, gdzie tu może być bunkier? Mam lornetkę. Właśnie, ciebie usłyszałem.
Przeładuj. Weź bełt kolejny. I przeeksploruj resztę. Trochę was tu dużo. Ty miałeś pancerz. No cóż, to już go teraz nie masz. Dobra, szybko się z nimi rozprawmy. On nawet na hita schodzi, jak się normalnie strzeli. Ale tam dalej raczej nie ma żadnego bunkru. Dziękuję za pomoc. Jeszcze kolejni? Gdzie? W tą stronę? Nie widzę nikogo. Po prostu chodź. Przejadę się tam. Są. Ale to byli po prawej. Szybko sprawdźmy, czy tu żadnego bunkru nie ma. Bo wydaje mi się, że gdzieś tutaj był bunkier jakiś, jakikolwiek, ale na mapie niby nic na to nie wskazuje. Przynajmniej na mapce. Chyba nic nie ma tutaj. O, jest plecak z forsą. Ciebie nie będę zabijał. Cześć, cześć Kelvin, pomogę ci. Wyjmę ci to z kolana. Właśnie nie zająłem się najważniejszym. Kurtka skórzana, tym co jest w samolocie. Holo Springs. Ekskluzywne apartamenty czy coś tam. Pewnie jakiś hotel. Może apartamenty konkretnie. Nie wiem, oni chcieli tu całą cywilizację zrobić? Czy co? O, idealnie 3 na raz. Batonika mogę sobie zjeść.
Więc tutaj chyba nic już więcej nie ma, a jak będzie, to się dowiem. A ja na razie was żegnam z tym pięknym widokiem na góry. No i na ginącego kanibala. W tym momencie was żegnam i widzimy się w następnym. Cześć.